Epoka akwariowa, witam wszystkich serdecznie. Moi drodzy, po ostatnim filmiku, w którym to przycinałem i wysyłałem roślinki mokrym łapskom oraz papciowi Gupikowi, spłynęła na mnie prawdziwa lawina zapytań, próśb o wysłanie, o sprzedaż roślinek. Kochani, nie mam tyle roślinek, żeby wszystkich zadowolić, żeby nikogo nie skrzywdzić. No sami widzicie, mam dwa akwaria, lubię roślinność, wszystkiego wam nie oddam, nie sprzedam. Dlatego powstaje ten filmik. Po prostu odbijam piłeczkę w stronę sprzedawcy, u którego bardzo często sam kupowałem roślinki. Teraz po prostu nie potrzebuję żadnych roślinek, no ale zadzwoniłem do gościa, mówię mu, że jest taka i taka sytuacja, że po prostu jest wart zareklamowania go na YouTube, że ja wiele razy kupowałem u niego roślinki i byłem zadowolony. Nigdy nie było najmniejszego problemu. Kontakt z nim jest bardzo dobry. Można porozmawiać. Nie tam, że jakiś siedzi gość czy ktoś i naburmuszony, o, ktoś dzwoni, chce ku mnie kupić roślinki. Nie, po prostu z gościem się pogada normalnie, zapytasz, odpowie ci. Elegancka sprawa, to co bardzo lubię i szanuję u ludzi. Roślinki przychodziły w bardzo dobrym stanie, elegancko zapakowane. I tak sobie pomyślałem, że po prostu czemu by go nie zareklamować. Jeśli potrzebujecie roślinek większych z hodowli wodnej, no to kupujcie u tego gościa, u którego wam zaraz pokażę, ppiatek1. A dlaczego akurat tego sprzedawcę polecam? Dlatego, bo większość z was, jak sugerowałem, proponowałem, żeby kupić roślinki in vitro, to nie wiem czemu, ale się ich boi. Ja naprawdę miałem sporo roślinek in vitro i co miało się przyjąć, to się przyjęło, a co miało zdechnąć, to zdechło. Ale to było wszystko uzależnione od parametrów wody, a nie od tego, czy to jest hodowla in vitro, czy to jest hodowla wodna. No ale chociaż z drugiej strony, jeśli zbiornik jest taki jak mój, już z większymi roślinkami, no to te małe sadzonki in vitro rzeczywiście mogłyby mieć problem z przebiciem się do światła. I mogłyby zostać przytłumione przez te większe roślinki, które już są zadomowione, już dłużej rosną w akwarium naszym. Więc dlatego odsyłam Was do tego ppiatek1 na Allegro i pokazuję jego paczuchę, a jak będziecie zainteresowani, to kiedyś poproszę albo sobie sam po prostu kupię jakieś roślinki in vitro od tego drugiego sprzedawcy, którego też bardzo lubię.
Nożyk dostałem od Shop and Shrimps. Nie no, śmieję, też miałem taki sam. Okej. Paczucha. Taka. O, kurczę, nie wiem, czy mi się to jedną ręką uda wszystko zrobić. O kurde. Ile on zawodowiec ze mnie. A. Uda się, nie uda. Uda czy nie uda? Kurde. Chyba się nie uda. Albo może jeszcze spróbujemy. A jak nie, to trzeba sobie pomóc. Dobra, paczka jak paczka. W środku papiery, styropian. Nie no, śmieję. Styropianu nie ma, ale gazeta, która zabezpiecza przed utratą temperatury. Stara szkoła. Folia bąbelkowa. Okej, paragonu nie ma, bo to akurat dostałem w prezencie. Czy prezencie? No, tak mówiłem, prośba, że jeśli chce ze mną współgrać, nagrać ten filmik, to niech mi wyśle. I wtedy będę mógł pokazać te roślinki od niego. Jeśli nie, to i tak nagram filmik, tylko że po prostu nie będzie pokazanego tego, jak one przychodzą. Sami widzicie, spore, duże sadzonki zapakowane bez wody, bo i woda po co? Roślinki mają w sobie same sporo wilgoci. Zaraz muszę obczaić, co to są za roślinki. I w ogóle. I tak, to jest Rotala macranda, Ludwigia arquata i Rotala bonsai. Rotala bonsai. No różni się troszeczkę od tej mojej, ale niewiele. Tutaj o, tu są to właśnie nowe sadzonki. A tutaj to moje. No wiadomo, transport, te sprawy, ale nie takie malutkie. Tutaj mamy makrandę. Dwie sadzonki. Też spore, spore naprawdę. I Ludwigia arquata. A tutaj moja trochę przybidzona. A tutaj od ppiatek1 z Allegro.
Tak więc mam nadzieję, że sami widzicie, że ja jaką miałem korzyść z tej reklamy? Praktycznie żadną, kilka sadzonek roślinek. Obyłbym się bez tego, ale po prostu chciałem wam pokazać, wam pomóc w znalezieniu odpowiedniego sprzedawcy roślinek do waszych akwariów, bo ja niestety, chociażbym bardzo chciał, ale nie dam rady, nie jestem w stanie wam wszystkim wysłać roślinek tych, jakich chcecie, naprawdę. Tak samo było dużo próśb o wysłanie przeze mnie Eleocharisa parvuli, ale moi drodzy, Eleocharis tak mi się rozrósł w kombo, stworzył tak bardzo zbitą darń, że ja tam normalnie, jak go przycinałem nawet wczoraj, to normalnie całe podłoże mi się ruszało. Jak troszeczkę coś nożyczki źle złapały albo nie chciały uciąć, za dużą kępę wziąłem nożyczkami, to normalnie całe podłoże mi się ruszało. Że jakbym chciał chociaż troszeczkę tego Eleocharisa wyrwać, to by mi to wszystko poszło, że nie chcę sobie też nacudować w swoich akwariach, nie chcę narobić sobie problemów wtedy, kiedy wyszły na prosto. Dlatego przepraszam Was, przepraszam, ale nie mogę, tak już mówiłem, nie mogę wszystkim wysłać swoich roślinek, dlatego próbuję Wam pomóc w taki, a nie inny sposób, odsyłając Was do mojego zaufanego sprzedawcy. Jeszcze rzut oka na jego stronę na internecie i żegnam się z Wami. Jak sami widzicie, nie tylko ja jestem zadowolony z tego, co oferuje ppiatek1. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć akwaryści.